What's going on?
Chcemy zamontować ostatni kawałek do naszej kuchni, czyli front do zmywarki.
Oh.
O, da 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 da.
Ah, yeah. Oh, big difference to have and not have.
No.
So you have some idea how to put?
Let's see. We have instruction, yes, from the dishwasher. Then we gonna make just to figure out.
Mm.
Okidoki. Dobra, można powiedzieć, że ustawiliśmy stópki, tak? Tylne podwyższyliśmy trochę, żeby ta góra poszła do przodu. Teraz mamy tą kartkę, ta kartka odzwierciedla wielkość naszych drzwiczek. Musimy ją na równo przykleić, tak jak z tymi kropkami, bo odległość od drzwiczek jest dokładnie zaznaczona na tym papierze tutaj, żeby to dodać. Tak, taki właśnie kawałek i stąd się zaczynają nasze drzwiczki. Więc przykleimy sobie to na taśmę, żeby po prostu ta kartka nam nie odjechała w jakikolwiek sposób. A potem będziemy musieli chyba nawiercić dokładnie. Potem będziemy dalej czytać tą instrukcję, jak nam to idzie. Będzie dobrze. Dobra, mój pierwszy montaż drzwiczek do zmywarki. Za chwilę zakończymy tą kuchnię. I zostaną nam jeszcze tylko rączki. Coś takiego, jak dobrze rozumiem. Dobra, teraz...
Like this?
I don't bro. Almost. Aha. Jest to open them. Okay, okay.
This side no. You have to see this one.
Okay. No.
Mm-hmm.
Tuchaj. Kurwa. No co mogę powiedzieć? 5 mm za wysoko.
Trzeba przykręcić niżej. No nic. Zdarza się takie błędy. Nie wiem, jak to jest wymierzone. Niby zrobiliśmy dokładnie, jak nas prosili. I wychodzi, że nie. Kurde. No dobra. Miejmy nadzieję, że teraz się uda. Próba numer 2. Don't tell me now it's just...
Yes, it is.
No, look.
No?
Here. Here it's straight.
Another one.
Dobra, udało nam się to jakoś przyciąć, nie było łatwo. Z jednej strony musieliśmy puścić 2 mm dosłownie niżej. Nie było to łatwo, żeby przeciąć deski, bo tu już nóżkami nie wyrównasz, bo jak z prawej nóżki podnosiłeś, to ona po prostu już była za wysoko. I te drzwiczki wręcz się praktycznie ocierały o ten blat od dołu, ale udało nam się po dłuższym czasie. I co? Jedziemy. Zakładamy teraz te drzwiczki. Okay, I have practice.
Okay, good. Mm-hmm.
Zakładamy drzwiczki i przykręcamy, bo tak zalecają, żeby odkręcić dwie śruby, tutaj i tutaj, w sumie 4, i zakręcić to od środka śrubami. Więc też tak zróbmy.
Let's try to remove.
Dobra, witamy z powrotem, dzień dobry. Wczoraj, kurde, nie wiem, na czym się skończyło to nagrywanie. Zakładaliśmy na pewno front do zmywarki i proszę bardzo, jak to wygląda, elegancko. I podczas zakładania frontu do zmywarki, co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że po prostu śruba przeszła prawie na wylot i zrobiło się wybrzuszenie we froncie. Więc musieliśmy zmienić rączki, które i tak chcieliśmy zmienić. I tak to wyszło. Proszę bardzo, zobaczmy. Mamy założony już elegancko froncik do zmywarki i mamy takie rączki. I tutaj zasłoniłem tą rączką i ona jest przykręcona i gdzieś tutaj była taka wybrzuszenie w płycie. No teraz w ogóle nie widać nic znaku. Elegancko jedną rączką można sobie już teraz otworzyć. O!
Proszę bardzo, takie mamy mebelki. I teraz musimy tylko rączki po prostu sobie wymierzyć na jeden wymiar, pozakładać, właśnie to się zabiera. I sobie przykręcić ścianę też na kątowniki, żeby była mocna, masywna. I tyle. I kończymy, i sprzątamy, i pomału, pomału będziemy mogli dłubać. Teraz siedzimy, żeby sobie wybrać mikser jakiś do kuchni. Zastanawiamy się, jaki mikserek, na jaki nas też stać. I co? Przepalamy piec i kończymy te roboty. <laughs> Chyba. Na razie. Bo jeszcze parę rzeczy jest do roboty, ale niech będzie. Muszę powiedzieć, no dobra, brudno jest to, nie widać, tak? Zaraz spróbuję to podokańczać i wtedy sobie zobaczymy, jak będzie wyglądać ta kuchnia.
Co tam?
<laughs> Właśnie skończyłem przykręcać tą ścianę do stołu, do nóg na kątowniki, żeby była pewność, że na pewno się nie ruszy, nie nic. Tutaj tak pójdzie jeszcze listwa maskująca zielona koloru mebli, także na spokojnie. O, i ścianę mamy. Chodź, tu jeszcze szafka pójdzie, to wszystko się wzmocni, ale jest to kawał mocnej ściany. Taka to izolacja.
O, i tak to wygląda.
I tak to wygląda, dokładnie. Coś takiego to będzie. No, nic trudno. No.
Mhm. Good.
No dobra. Coś takiego. Moja konstrukcja na laser, żeby wszystkie były na jednym i tym samym poziomie. I co? Jedziemy, wiercimy. Uch, końcóweczka, końcóweczka. No dobra, zobaczymy, czy się udało, czy zmierzyliśmy to poprawnie, czy też nie. Dobra, ze względu, że padła bateria, była chwila przerwy i jedziemy z tym dalej. No dobra, jakoś to wywierciliśmy. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie w prostej linii. Teraz musimy uciąć śrubki, żeby dopasować na grubość naszej szafki i rączki. I za chwilę będzie druga rączka gotowa.
Muszę przyznać, że powoli łapię już wprawę. Już tyle błędów popełniłem, że już wiem wiele rzeczy, jak należy tego nie robić. Jeszcze można powiedzieć, że mało wiem, jak należy robić, ale już dużo wiemy, jak należy nie robić. A to też jest duży postęp. No dobra, zawieźmy naszą rączkę. Chyba pasuje, chyba mi się udało, trafiłem. Jak coś, to na razie dwie rączki będą na pewno proste. Tak mi się wydaje. Zobaczymy. Jeszcze dwie. Takie tak. Jeszcze muszę zrobić, żeby te w ogóle szuflady tak płynnie jeździły pomalutku, bo jeszcze tego nie rozkminiłem. O, jest, jest. No w miarę prosto. Uciekło mi tutaj pół milimetra. Kurde, ale nic, nie widać. No, dobra, jedziemy dalej. Jeszcze tutaj.
What the fun.
Jeszcze nie wiecie, ale Lucy przywiozła z Korei ekspres do kawy. Dobra. <laughs> Dobra, kamera padła, ale już nie jest taka straszna, bo mam zapasowe baterie. Ale nieważne. Na czym skończyłem? Lucy przywiozła ekspres do kawy prosto z Korei, bo po prostu w Korei jest dużo tańszy niż w Polsce. Ta da da da. O, ekspres ciśnieniowy. Coś takiego i naciskamy i będziemy mieli espresso. Tu mamy ciśnieniomierz, żeby widzieć cały czas, żeby z odpowiednią siłą naciskać. Teraz właśnie go składamy, przyrządy, rozpakowujemy i patrzymy, co, jak jest, wygląda. To będzie, widzicie, taki kubeczek, tutaj pyk, rączka jest osobno dokupiona. Pyk, pyk, to się tak zwinie i tu się tak zaczepi. I potrzebujemy tylko filiżanki do espresso. We need the cup for espresso. No.
Aha.
Filiżaneczki do espresso i będzie można zrobić, o, nawet coś takiego. <laughs> Elegancko. I można robić espresso bez prądu, gazu czy też ognia, tylko pod ciśnieniem. Aha, super. Wpasowuje się w naszą kuchnię. Elegancko. No dobra. Dzisiaj już kawę pić nie będziemy, ale tak to się dzieje. Dobra, testujemy po raz pierwszy naszą maszynę. Elegancko, z takim widoczkiem. O, no i co? I warto było zrobić ten parapet. Jest, no.
And put the water.
Uczymy się, instrukcja jest.
Okay. It's hot.
Yes. What? Already?
Already go when you're pushing.
How to put?
<laughs>
It's not like this. Oh, yeah. <laughs> Ah, shower screen first. Okay. Aha. How to do this?
Okay.
Somehow has to be.
Okay.
I didn't even lift up. <laughs>
No tak. Pierwsza próba poszła znakomicie.
Why are you recording?
<laughs> Because it's historical moment, that why.
It's so fair.
Totalnie wszystko na odwrót zrobiliśmy, no bo oczywiście rączki powinny być już podniesione, żeby te ciśnienie teraz puścić, nie? Ale już mniej więcej wiemy, o co chodzi. Dobra.
Ah, that was so stupid mistake.
Again, so now you know more or less how to put, no? No dobra.
How to remove?
The same way, how you wait. Because you like twist him a little bit, no? I was using. Okay.
Ah,
No dobra, próbujemy po raz drugi. Drugi już będzie łatwiejszy, tak? Elegancko. No, stoły drewniane mają to do siebie, że za każdym razem trzeba bardzo szybko reagować.
I don't know.
Je czyścić i nie ma co czekać, żeby nie zostawały plamy na drewnie, ale dobra. Bo tu wiecie, jest instrukcja, jak robić. Krok po kroku. Jeden, drugi, trzeci i tak aż do końca.
Yeah, put the coffee first and put to the temper and put the screen.
Nie.
Yes, I do this.
Nie.
And put the water. Yes, I do this.
Nie. Lift arm arms. No, you didn't.
Because it was no chance.
<laughs> Maybe that's why if it's gonna be lift up.
Ah, lift up first.
No yeah, lift up the arm.
Ah.
So then when you're gonna put coffee not gonna run away, nie?
Ah, then I put. Yes, okay.
<laughs> No dobra. Jeszcze raz. Widzicie, niby taka prosta sprawa zrobić kawę, a jednak nie jest to taka prosta sprawa i trochę tych kaw trzeba się narobić, żeby się naumieć zrobić kawę.
Próba numer 2 chyba znowu nam nie wyszła. Niestety. Jakoś to się porozlewało wszędzie. Ciśnienia nie złapało. Po prostu walało się. No nic. Trzeba dalej próbować. Trzeba dalej. Ale już jesteśmy bliżej niż dalej. Miejmy nadzieję, że nam się uda dzisiaj. I będzie dobrze. Dobrze będzie.